Dzień doberek. Witam wszystkich grzybiarzy. Dzisiaj taki spontaniczny wypad do lasu. Bez koszyka. Dzisiaj grzybków nie będziemy zbierać. Dzisiaj po prostu będę oglądał, co jeszcze się znajdzie. I widzę chyba pierwszego, jeśli się nie mylę, grzybka. Nie wiem, co to jest. Tak, to była gąska siwa, ale już taka bardzo słaba. Ale jest. Pierwsza gąska dzisiejszego dnia. O, i tu widzę kolejna, bo gąski tak rosną. O, i to taka ładna, świeża. Tu jest druga, proszę. Jeszcze fajne miejsce. Niezaśnieżone, a tam spójrzcie, tam już wszędzie śnieg na otwartej przestrzeni. A tu takie gąski. W grudniu. Tutaj kolejna. I to widać, że jeszcze takie w miarę świeże. Ta nie była za świeża, ale ta to świeżutka. Ta to jest świeżutka. Zmrożona, ale świeżutka. I widzę kolejną grudniową piękność. Grzybek zmrożony, bo nie może być inaczej. Jest już zimno. Jest już śnieg, więc... Ale twardziel. Powoli sobie śnieżek pruszy. Ja powolutku wracam już w stronę samochodu. Jeszcze jakaś gąska obgryziona, zmrożona sobie stoi.
Tam, gdzie jeszcze nie ma śniegu, to jeszcze, gdyby ktoś naprawdę się uparł i chciał pozbierać, to jeszcze by się znalazło, ale to już są naprawdę takie ostatnie podrygi. Bo jak spadnie więcej śniegu, tak jak tam, to po prostu się już grzybka nie zobaczy. Ale taką porą też bardzo przyjemnie pospacerować sobie po lesie. O i kolejna gąska. Tu jest jedna. Tutaj widzę górkę. Tu jest góreczka, to na pewno będzie druga. O, taka bida. Ale jak najbardziej to była gąska. O i tam widzę kolejną. Tak, też gęsina. Tylko się do niej nie dostanę. Może jakbym bardzo chciał, to bym się dostał. Ale jest gęsina duża. I jeszcze przy drodze, pomimo śniegu, jeszcze przy drodze tu znalazłem jedną gąskę. Świeżutka. Taka jeszcze do rosołku mogłaby się nadawać. I tu jeszcze by znalazł, jakby poszukał dobrze. Ale już dzisiaj spadam.
Na dzisiaj to tyle z zaśnieżonego lasu. Spacer udany. Na pewno do lasu jeszcze zajrzę. A jeśli chcesz wiedzieć, jaka zima będzie w tym roku, poszukaj na kanale mojego filmu, który opublikowałem chyba ze 2 miesiące temu. Jak na razie wszystko się sprawdza. A zobaczymy, co będzie dalej. Jeśli się film podobał, zostaw łapkę, komentarz i do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam. Siema.